Witajcie, z tej strony Grzybson Gaming. E, witam was po dość długiej przerwie, ale no ostatnio się zdarzyło tak, że nie było nic ciekawego do nagrania, ani modów, e, ani no po prostu jakoś tak e, wyszłem trochę z pasy, nie miałem już pomysłów, e, też wszystko na temat jak wytresować smoka również się skończyło. Do tego doszła nowa szkoła, dość dużo nauki, więc no nie było tego czasu na nagranie. Mi w czasie wakacji i około teraz, mniej więcej przez ten czas trzech miesięcy szkolnych, a właściwie dwóch, zacząłem się interesować tematem kryptowalut. Powiem tak, że zacząłem się tym interesować dość w przypadku. Zraził mnie kolega, który polecił mi platformę Gamerhash dla początkujących. No i potem jakoś się tym zainteresowałem, zmieniałem platformy, kopałem z minerów, kopałem na portfele zewnętrzne, ale w końcu doszłem do wniosku, że jednak chyba najkorzystniej będzie e, przy takiej mocy obliczeniowej, jaką dysponuję, czyli jednej karcie R T X trzydzieści sześćdziesiąt Ti w wersji L H R, e, wrócić na platformę GamerHasha, bo jest ona najbardziej opłacalna. E, I dzisiaj postanowiłem, że nie mam już pomysłu na co by innego wam pokazać, więc pokażę wam, jak zarabiać pieniądze, yy, udostępniając swoją moc obliczeniową komputera i nie tylko, na, podsta-, yy, na przykładzie platformy właśnie Gamerhash. No to jak działa na cała platforma? Jest ona wielce prosta, link do strony, na z której możecie ją zainstalować, macie oczywiście w opisie. Wystarczy założyć konto, nie trzeba podawać jakichś specjalnie wielkich y, rzeczy, wystarczy podać Wystarczy podać e-mail, hasło i już mamy tak naprawdę nazwę użytkownika, już mamy stworzone konto. Pobieramy y, samą aplikację, instalacja jest banalna, myślę, że sobie z nią poradzicie. Jakbyście mieli jakiekolwiek problemy, pamiętajcie również o tym, że antywirusy mogą wam wykrywać tą platformę jako, yy, jako wirus, ale to na pewno nie jest wirus. Yy, nawet mamy to na samej stronie pokazane, mamy taką zakładkę, yy, w której nam pokazuje, yy, w której yy, twórcy pokazują nam, że nie jest to wirus i jak dodać właśnie GamerHasha do wyjątków w naszych antywirusach, co oczywiście polecam zrobić. Nawet Windows Defender, Windows Defender też jest w stanie wykryć GamerHasha jako wirus. Ostatnio Windows Defender się dość mocno poprawił, więc jest w stanie go wykryć. Potem mamy już, jak no mamy naszą całą aplikację, jest ona banalnie prosta, przejrzysta.
Jak sami tutaj widzicie, ja jestem w tej chwili w trakcie miningu na mojej trzydzieści sześćdziesiąt Ti w wersji L H R oczywiście, bo wersje bez L H R, czyli bez tego ograniczenia dla kopania Ethereum, wyszły z produkcji, a jeśli chcemy kupić y, jakąś od drugiej, od trzeciej osoby, y, z drugiej ręki, to ceny są kosmiczne i już lepiej kupić wtedy trzydzieści trzydzieści osiemdziesiąt czy trzydzieści osiemdziesiąt Ti w wersji L H R niż dopłacać te trzy cztery tysiące za wersję bez L H R. Y, no i widzicie, kopię, y, komputer i koparkę włączyłem dzisiaj o godzinie bodajże po jedenastej, jest godzina piętnasta piętnaście na nagrywanie tego materiału i wykopałem już prawie zero przecinek pięć dolara, co w tej chwili yy, będzie coś w okolicach dwóch złotych. Jak wiemy, złotówka jest ostatnio dość mocno słaba, więc jeden dolar to jest cztery złote, pół dolara dwa złote, mniej więcej. Yy, przewidywane na dzień mamy około trzy dolary, czyli coś koło dziesięć złotych w tej chwili, ale że nagrywam kartą graficzną dla was to wideo, to mamy tutaj dość mocno zmniejszony ten zarobek. Normalnie mamy tutaj trzy i pół dolara dziennie, czyli ponad jakieś dwanaście złotych. Co jest fajne w platformie Gamerhash, jest taka dla początkujących, bardzo łatwo wszystko rozczaić. I mamy tutaj jeden fajny bonus. Jak widzicie, tutaj mamy bonus aktywny. Yy, platforma Gamerhash posiada własnego coina o nazwie G H X GamerCoin, którego dostajemy w ramach bonusu za wykopane środki. Jak widzicie tutaj, jak najedziemy sobie, mamy opis GamerCoin, to oficjalny token platformy Gamerhash. G H X możesz wydać w Gamerhash Store oraz wypłacić ją na swój zewnętrzny portal osługu-, obsługujący GamerCoin. Dodatkowo dwadzieścia procent bonusów w tokenach G H X do Twoich codziennych wypłat. Dla każdego. Za przykład, za, za każde dziesięć dolarów, które wykopiesz, Gamerhash dodaje dwa dolary, yy, w tokenach G H X, więc mamy dodatkowe dwadzieścia procent zarobku wypłacane w tokenach G H X, które ostatnio się bardzo umacniają. Yy, sam projekt się, yy, wielce rozwija. Jak widzimy tutaj Gamerhash to the Moon. Jeden GamerCoin jest w tej chwili warty około siedemnastu centów, a tutaj dostajemy w bonusu prawie cztery takie, y, G H X-y, więc jest to dość, y, duża, dość duża nagroda. Dobra, co jeszcze znajdziemy w naszej platformie Gamerhash? Mamy tutaj zakładkę oczywiście portfel, która przełącza nas na stronę Gamerhasha do portfela. Jak widzicie, ja już tutaj mam ukopane około piętnastu dolarów. Yy, no i jeszcze dodatkowo, jak widzicie, w drodze mam osiem dolarów z G H X-ów za Uwaga, wykonywanie zadań, ponieważ platforma Gamerhash posiada też zakładkę Play and Earn. Jest ona stosunkowo nowa i została bardzo dobrze przyjęta przez graczy i nie tylko. Na czym ona polega? Za wykonywanie zadań możemy otrzymywać albo to pieniążki, albo też, yy, albo też G H X-y. Jak widzicie, mamy tutaj bardzo dużo zadań do wyboru. No, może nie tak bardzo dużo, ale trochę mamy. Mamy na przykład zagraj w Crossout, zagranie w Crossout. Zobaczmy sobie, co tutaj mamy. Zarejestruj się, potwierdź adres e-mail, rozegraj piętnaście bitew i za to możemy otrzymać trzy złote dwadzieścia. Zawsze coś. Yy, graj w grę o Tron, co tutaj mamy? Zarejestruj się, ukończ tutorial, odblokuj nową postać, wykonuj dwa zadania dziennie przez kolejne trzy dni. Kolejne dwa i pół złotego. Jak widzicie, mamy tutaj dużo tych gier do wyboru. I o, tutaj mamy przykładowo, y, wyzwanie za G H X, zamów kartę Binance. Y, I za wykonanie tego zadania otrzymamy trzydzieści pięć złotych w G H X-ach. Polega o tym na, y, założeniu i zweryfikowaniu na, y, konta na giełdzie Binance, zamówieniu karty Binance, która jest oczywiście darmowa, no i prześlenie, y, zdjęcia otrzymanej karty wraz ze swoją nazwą użytkownika zapisaną na karcie do właśnie, y, Gamerhash. Oczywiście z zasłoniętymi najważniejszymi danymi. Mamy tutaj World of Tanks i wiele innych gier. I na przykład mamy tu też podziel się swoją opinią za około jedną złotówkę, odwiedź fanpage Gamerhash na Facebooku, napisz publiczną recenzję na fanpage'u, prześlij nam screenshot ze swoją opinią i mamy darmową złotówkę tak naprawdę. Mamy tutaj wszystko ładnie pokazane. Do tego jestem w trakcie zadania Antarktika. Poznaj nowy świat. Jest to zadanie, które wyszło dość niedawno, jakieś dwa trzy dni temu i polega ono na, na zagraniu w pewną grę, w pewnym evencie i zrobienie challenge'u na czas. Całe zadanie zajęło mi około dziesięć minut, a jak widzicie, nagroda jest aż pięćdziesiąt G H X-ów, co w tej chwili przekłada się na ponad trzydzieści złotych. Więc jest to naprawdę duży wynik. Ja wam pokażę teraz w tej chwili, jak, y, to u mnie wyglądało. Wchodzimy sobie na stronę The Nemesis, tak jak nam tutaj każą. Jest to gra w przeglądarce. E, oczywiście musimy założyć konto, ale tam nie musimy, tylko e-mail, p-, podstawowe rzeczy i tak dalej. Jak widzicie, jest to gra w przeglądarce, ładuje nam się ona. Czekamy, aż się załaduje, a, e, a ja w tym czasie wam pokażę jeszcze, co znajduje się w naszej, e, platformie Gamerhash. Dalej tutaj, e, mamy jeszcze dodatkowo ustawienia. Niestety ja muszę w tej chwili wyłączyć kopanie, jeśli chcę wam to pokazać, więc wyłączam kopanie. Pokazuję wam ustawienia.
Albo najpierw pokażę wam samą grę, bo udało nam się już wejść, jesteśmy zalogowani. Jak widzicie, gra, jak na grę przeglądarkową, wygląda całkiem kozacko. Wchodzimy sobie tutaj do naszego menu Metaverse. Yy, tutaj Metaverse, czekajcie, muszę zapamiętać, gdzie to było. Trendy. Trendy, zjeżdżamy na sam dół. Halloween Special Antarctica. Wchodzimy, Explore, klikamy Explore, żeby eksplorować nasz świat. Jesteśmy już, czekajcie, sobie to powiększę. Jesteśmy już w Antarktyce. I co należy zrobić, żeby y, dostać te trzydzieści złotych, czyli pięćdziesiąt G H X-ów? Jest to rzecz banalnie prosta. Jak widzicie, jest tutaj nasz świat. Mamy tutaj Start Challenge. No i co? No i zaczynamy. Start Challenge polega, ten challenge polega na tym, żeby zebrać wszystkie monety w jak najszybszym czasie. Jak widzicie, mamy u góry yy, odmierzany czas, dziesięć, jedenaście sekund, dwanaście, trzynaście. Pyk, pyk, pyk. Oczywiście też musimy to zrobić w jakimś sensownym czasie, żeby ten, kto sprawdza nasz wynik, mógł uznać, że staraliśmy się w ogóle to zrobić, a nie na odwal się. Także o, tutaj czasami się to nie zbiera. Dobra, tutaj na tym słupie musimy zebrać. Hop, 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 hop. I to w zasadzie tyle. Klikamy leaderboard, robimy screena z naszym wynikiem, wysyłamy na support Gamerhash i po tygodniu, kiedy oni będą w stanie sprawdzić, yy, sprawdzić naszego maila, screena, czy się wszystko zgadza. Oczywiście musimy w temacie dać naszą nazwę y, konta Gamerhash i najlepiej wysłać to z maila, którego mamy podpiętego do konta Gamerhash, i w łatwy sposób jesteśmy w stanie otrzymać ponad trzydzieści złotych. Dobra, ja już sobie pozwolę wyłączyć tą platformę i wrócić tutaj do GamerHasha, do ustawień. Tutaj, jak widzicie, mamy pokaz przewidywane zarobki, mamy tutaj y, możliwość pokazywania dzień, tydzień, miesiąc, automatyczne skalowanie, wartość B H, B T C. Y, lepiej to sobie włączyć. Tutaj mamy uruchom aplikację przy starcie Windows. To ro-, y, radzę od, y, wyłączyć, bo może Wam to troszkę spowolnić uruchamianie komputera, dlatego lepiej sobie to wyłączyć, włączyć komputer i dopiero potem y, włączyć całą platformę. Minimalizuj do zasobnika systemowego, to już jak wolicie. Wyłącz aplikację po zamknięciu okna, wyłącz powiadomienia, gdy, y, wyłącz powiadomienia, gdy zminimalizowane. No to akurat można sobie włączyć, ale jak ktoś chce widzieć, co się dzieje w jego koparce, to warto sobie to dodać. Nazwa uży-, y, nazwa urządzenia, nazwa użytkownika, język.
Dalej mamy kopanie, tutaj oczywiście zaznaczone używaj G P U do kopania. Tryb pracy mamy dwa tryby pracy: komfort i tryb pracy większe zarobki. Oczywiście komfort, no to żeby mniej obciążyć naszą kartę graficzną. No i oczywiście większe zarobki, stuprocentowe obciążenie, ale zdecydowanie większy przychód. Używaj C P U do zarabiania, odradzam każdemu, nie klikajcie w to, bo jest naprawdę miesięcznie jesteście w stanie zarobić groszowe sprawy, a zużyjecie masę prądu, więc tutaj na pewno odradzam. Zarabianie kiedy jesteś A F K, y, no to bardzo fajna opcja akurat, y, ja jej nie włączam, ale jeśli często odchodzicie od y, komputera, zaczyna kopać po piętnastu minutach bez, bezczynności, to możecie sobie to włączyć. Zarabiaj po uruchomieniu to też odradzam włączać, bo może wam to y, zmulić trochę y, komputer przy włączaniu systemu, szczególnie jeśli macie dużo gier, aplikacji pobranych i wszystko wam się włącza, to szczególnie może wam to trochę zmulić. Ym, dobra, dalej mamy tryb ekspert i tutaj możemy sobie wybrać, y, wybrać, y, w jakim minerze chcemy kopać dla kart Nvidia. Mamy do wyboru, no trochę tych opcji mamy. Mamy do wyboru w tej chwili Gamerhash wspiera kopanie trzech kryptowalut, jest to E T H, najpopularniejsze, Ravencoin oraz E T C. Ja w tej chwili kopię E T H, jest to najbardziej opłacalne dla mojej karty, do tego żrę mniej prądu i jestem w stanie zachować na karcie zdecydowanie lepsze temperatury. Ale oczywiście są karty, dla których zdecydowanie bardziej opłacalne będzie kopanie Ravencoina, no to wtedy możemy kopać Ravencoina, szczególnie jeśli kurs wzrośnie, to wtedy jak najbardziej. Tylko trzeba mieć u-, na uwadze, że Ravencoin żre troszkę więcej prądu, ale raczej trochę, nie troszkę. Yy, pff, możemy też tutaj zaznaczyć sobie opcję pokaż okno konsoli. To jest, y, już taka sprawa, że y, pokazuje nam to właśnie okno konsoli, nie tylko, że tutaj nam się to wszystko wyświetla, ale pokazuje nam konsolę, która pokazuje nam zużycie prądu karty, czas, y, któ-, y, ile kopiemy, prędkość w hash rate, megahash, w megahashach na sekundę i wiele, wiele innych czynników. To już tak bardziej, jeśli ktoś by chciał, chciał zagłębić w temat. I tu w zasadzie tyle. Mamy tutaj jeszcze o aplikacji, mamy tutaj możliwość odinstalowania GamerHasha i tutaj mamy oczywiście informację, y, co, co zostało dodane. I to w zasadzie tyle. Tak działa cała platforma. Ja już sobie ją jeszcze dodatkowo teraz odpalę. To oto właśnie jest okno konsoli, jak widzicie. Y, dość specyficzne. Czekajcie, ja wam sobie to powiększę. Jak widzicie, tak wygląda okno konsoli. Tutaj zaczyna nam, y, pracę. O kurczę, przepraszam bardzo, muszę sobie zastopować, bo mam wybrany algorytm, którego nie chcę. Wybieram R V, R V N, a chcę E T H, bo jak widzicie, mam zdecydowanie większe zarobki. No, włącza nam się, y, tutaj ustawi nam zaraz, o tak, using L H R mode, siedemdziesiąt pięć prawie procent mocy z karty z blokadą już jesteśmy w stanie odblokować dzięki, po, dzięki GamerHashowi. I to mniej więcej tyle. Na koniec chciałbym dodać dwie rzeczy, że w tej chwili trwają czwarte urodziny platformy i trwa konkurs, w którym możecie wygrać. Jak widzicie, tutaj na dole nam mamy to pięknie pokazane. Yy, R T X-a, czekajcie, to sobie... Yy. Aha, teraz się nie prze-, teraz się nie przełączy, teraz będzie to przełączać. Musimy poczekać, aż się zmieni, w którym możecie wygrać kartę graficzną trzydzieści dziewięćdziesiąt, dwa razy karty graficzne trzydzieści sześćdziesiąt Ti i sto i pięć razy po sto dolarów w Gamercoinach, co jest dość fajnym wynikiem. Jeśli chcecie się zagłębić, yy, w te informacje, oczywiście kliknijcie w tą zakładkę, jak tylko się pojawi to z tym konkursem. Ja w tej chwili tego nie mogę zmienić. Nie wiem akurat czemu, ale cóż. Yy, Dodatkowo w opisie macie link do Discorda Gamerhash, na którym znajdziecie pomocną administrację. Yy, Na pewno wam ona pomoże w początkach. Mi pomogła, dokształciłem się i teraz jestem w stanie również pomagać, yy, początkującym. I ostatnia rzecz, którą chcę wam pokazać, jest to bonus na koniec. Yy, w opisie macie link do GamerHasha. Jeśli zarejestrujecie się z tego właśnie linka i będziecie kopać, yy, jeśli zarejestrujecie się z tego właśnie linka, otrzymieć, otrzymacie prezent powitalny o wartości trzystu satoshi, nie wiem, to było około trzy złote, coś takiego, oraz, dodatko-, od-, oraz dodatkowo przez miesiąc, yy, a właściwie przez dwa miesiące będziecie mieli gamerhash Max, czyli zarabiacie sto procent tego, co wykopiecie, bo jak wiadomo, platforma pobiera prowizję, ale przez dwa miesiące dzięki zarejestrowaniu się z mojego linku macie sto procent trafia dla was. E, link, tak jak mówię, go sobie już tutaj skopiuję, ja go wam wsadzę w opisie, a ja już się z wami żegnam, czołem, cześć i pa pa.